Witajcie bracia i siostry. Dzisiaj na sprzedaż mam znowu coś super, super ekstra. Oryginał od pana Millera. Zobaczcie sobie, jak te gołębie się świecą, jakie zdrowie w nich jest na moich produktach życia. 18 rok, 163. Jest to oryginał Janssen, Janssen z rodziny Merckxa. Inbred. Wszystko w rodzinie. Inbredy jak najlepiej się spisują w rozpłodzie. Na krzyżówka z waszą starą rasą lub naszykujesz samiczki, 2, 3 i będziesz zmieniał na bieżąco partnerki i tak szybciej dojdziesz do celu. Ale zobaczcie sobie sami, jak zdrowie w tej gołębi, jak to się świeci. Jeszcze mamy ponuro, sypie deszcz, bardzo zła pogoda, ale gołąb się ekstra, ekstra prezentuje. Moje Jansseny oryginały, mam wszystko od Janssena bezpośrednio zakupione. Ten jest oryginał od Millera. Coś fantastycznego. Takie gołębie posiadać to jest rzadkość. Jest wyjątkowa okazja. Jedna woliera musi być pusto. Tam przyjdą na przywitanie moje samiczki dla moich lotników. Mam nowoczesny system, który się sprawdza i tego się trzyma. Coś ekstra, ekstra dla konoserów. Do tego moje produkty życia. Wysyłka wtedy produktów jest za darmo. ASCAPILARCOCCI, mleko, śmietanka, smoła. Nie ma nic lepszego. Do tego titanium posypać lub grzyby lub Atlantis, minerały z Morza Czerwonego, muszle, korale, algi, tam wszystko jest. Jakbyś miał to pojedynczo kupować, to się nie wypłacisz. Wszystko w dużych wiaderkach po 5 kilo. Idealne pojemności dla hodowców, którzy chcą dużo zaoszczędzić. Większe opakowania, wtedy ci to wystarczy na cały rok, nie trzeba więcej. Wszystkie twoje szafki opróżnisz, wywalisz to, tak inne koledzy zapakowali i dali pod furtkę tym, co nie lubią. Jak to znaleźli, jak one się ucieszyli, daliby do nich faszerują te gołębie tym chemikaliami. Jak warzywa jesz, to masz alergię. To wszystko jest pryskane, to wszystko wszędzie sypane jest takie niebieskie kuleczki, żeby nawóz był sztuczny. Potem ludzie chorują na to wszystko. Tak samo te wszystkie produkty dla gołębi w sklepach to jest jedna trucizna. Moje produkty są naturalne, przez to tak mega super się sprawdzają.
Te chemiczne to wszystko odbija się na zdrowiu. Ten gołąb ma takie malutkie serduszko, malutko wątroba, nerki. Co ty chcesz mu tam faszerować co tydzień jakieś antybiotyki, chemikalie ze sklepu, z regałów? No tak samo jakby sypałeś te niebieskie kulki do twoich warzyw. Sypaj to, zobaczysz, co się będzie działo w twojej rodzinie. Wszystkie dostaną alergię, zaczną się drapać. Będą chodzić po doktorach, doktor będzie dalej przepisywał inne tabletki. Może nie zauważyłeś, te alergie twoje to są z tego, bo sypiesz twoje warzywa tym chemią, żeby szybciej rosły i byli piękne, kolorowe. Ty używaj kał od gołębi, ale nie ten kał, co dajesz po lekarstwach i trujesz te gołębie i dalej sam sobie będziesz truł. I na gołębie, które nie dostawają żadnych lekarstw. Taki kał możesz używać. Inaczej ty siebie trujesz, te gołębie trujesz i twoją całą rodzinę trujesz tym gównem, bo w tych gównach to wszystko siedzi, te antybiotyki, to nie myśl, że to zniknie, jak gołąb to wypije. To wszystko siedzi i potem idzie to do wody gruntowej i się dalej trujesz. Trujesz się swoimi własnymi pieniędzmi, kupujesz te świństwa, trujesz te gołębie, twoje żywność i trujesz sam siebie i twoją rodzinę i twoje dzieci. Do tego już tak daleko doszło. Moje produkty są naturalne, się super sprawdzają. Jak dasz dla kurów, to jajeczka znoszą jak szalone, gołębie tak samo. Nie trzeba żadnej kuracji, nic. No przez cały rok prowadzić mój system życia. To są produkty życia i to jest system życia. A te produkty w regałach u gołębi to są produkty śmierci. Śmierci twoich gołębi i w kasie masz pusto, dziura. Wszystko wydasz na te świństwa, a to i tak nie pomaga. A potem sam się trujesz, powstają alergie, powstają raki i inne dziadostwa. To na razie tyle. Ten samiec jest na sprzedaż. Zamów do niego dwie, trzy samiczki jeszcze, na przykład jedna z Huskens van Riel, jedna z Kraka oryginała, 3 razy Asolandii, jedna na przykład z rodziny Grondelarsa, czy z Ardenów stary Stichelbauty od Millera, to wszystko oryginał od Millera, on nie kupował tam jakieś kolorowe papugi, no kupował gołębie, które się absolutnie sprawdzają. Dlatego był super mistrzem, najlepszym hodowcą w Niemcach, opisany w różnych czasopismach w Holandii, Belgii, Niemiec, Francji, znany na całym świecie. Pozdrowienia, do usłyszenia, zapraszam do współpracy. Zamów na przykład jeden produkt podstawowy lub dwa, ASCAPILARCOCCI na przykład i kąpiel życia. I się sam przekonasz, sam własne oczami będziesz widział, jakie to jest zdrowie u ciebie, w twoich gołębiach, bo każdy gołębnik jest jak małe laboratorium.
Dopiero uwierzysz, jak sam zamówisz na przykład ASCAPILARCOCCI, dasz im i zobaczysz, co to jest wtedy absolutne zdrowie. Teraz mam wywiad z hodowcami. Jeden hodowca lata po doktorach, mówił, że są zdrowe, takie zdrowe gołębie nie widział, a to jedne było oszustwo. One tam nic nie badają, ino kasa mu wyciąga. Jak ma być zdrowy, jak miał pełno chorób w gołębniku. Wiadrami wyciągał te młode. Zamówił ASCAPILARCOCCI, zamówił śmietanka, zamówił kąpiel życia, mam z nim wywiad. Prawie jak jechałem autem, nastawiłem kamerę i nagrałem spontanicznie film. Te filmy są wszystkie spontaniczne, od razu caks, nagrane i stawiane. Taki zdrowy jak teraz się nie miał. Teraz są zdrowe, powiedzę, a przedtem to była zdechlanizna. To na razie tyle. Zapraszam do współpracy. Ahoj koledzy! Pozdrawiam do Słowacji, do Czechów, dla moich braci i do Polski, do Ameryki i obojętnie gdzie nas ogląda, czy na Filipinach, czy w Tajlandii. <laughs> Pozdrawiam was też, tam też macie moje gołębie. I do Kuwejt, i do tych Arabów. Ciao koledzy, ahoj! Oryginal Janssen for sale, Super Coco Gila from Champion Müller, top brother, top champion of the world. Bye!